Fest dobry dzień wam wszystkim, z tej strony Festu i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku o Hytale. Dzisiaj przyjrzymy się najnowszemu blogpostowi, czyli Progress Update'owi z 31 maja. Szczęście miałem, że nie wyszedł wcześniej, bo wtedy nie byłoby mnie w domu, bo byłem u Natalii. Ale znając mnie, to mimo obietnicy, którą obiecałem wam w ostatnim odcinku o tym, że nagram z dnia na dzień, to pewnie już się spóźniłem. Także <laughs> przepraszam was. Będę się starał nagrywać je jak najszybciej. Przynajmniej postaram się postarać. Dobra, ale wracając. W dzisiejszym blogpoście pokazali nam ulepszenia do systemu kustomizacji w Hytale oraz mechanikę rzucania różnymi przedmiotami w Hytale. Ale zanim będę przechodził do omawiania tego wszystkiego, chciałem was bardzo serdecznie zaprosić na naszego Discorda, którego macie w opisie, oraz do zostawienia lajka oraz subskrypcji na moim kanale. Teraz bardzo wam dziękuję, jeżeli już to zrobiliście, a my przechodzimy do omawiania. Na samym początku twórcy mówią, że stworzyli wiele nowych stanowisk, do których potrzebują ludzi, dlatego zachęcają do składania podań do ich pracy. Mówią, że przyjmują wszystkie aplikacje, no to nie wiem, być może wam, młodszym widzom, się uda. Zapraszam, proszę was bardzo. Brzmi to co najmniej absurdalnie, ale czemu nie? Twórcy mówią, że minęło bardzo dużo czasu, odkąd rozmawiali ostatnio z nami o dostosowaniu swoich postaci w Hytale. W poprzednim poście, w którym o tym mówili, to było sprzed roku, to był 15 luty chyba, coś takiego. Przedstawili podstawowe cele i podejście do tego. Personalizacja postaci w Hytale pozwala graczom wybierać spośród różnych opcji ciała, fryzur i ubrań. Starają się zapewnić nam możliwość wyrażania siebie w różnych stylach, od nowoczesnych strojów po kostiumy i stroje fantasy inspirowane trybem przygodowym. Czyli jak będziemy sobie grać na serwerach, to obok nas będzie mógł stać sobie jakiś rycerz ze średniowiecza i jednocześnie jakiś Buzz Astral czy coś, wiecie, o co mi chodzi. Jednak od tamtego czasu zmienili sposób, w jaki Hytale będzie obsługiwać warianty kolorów dla zasobów w grze. To znacznie ułatwia im i przyszłym moderom dostarczanie zestawu ekspresyjnych opcji, którymi gracze mogą się ozdobić. Na tym blogu wyjaśniają nam, jak działa ten nowy system. Wcześniej utworzenie nowej wariacji kolorów dla na przykład ubrania oznaczało utworzenie zupełnie nowej tekstury. Na przykład zmieniając kolor włosów z czarnego na niebieski, skutecznie zastąpiłeś całą teksturę zastosowaną do modelu włosów. Ten system był funkcjonalny, ale znacznie zwiększył liczbę potrzebnych tekstur, ostatecznie ograniczając liczbę opcji, które moglibyśmy zaoferować graczom. Tak mówią nam twórcy. I od tamtego czasu stworzyli nowy system, o który nazwali mapowaniem gradientu. Ten system skutecznie dzieli dowolny zasób w grze na trzy elementy. Model, który określa podstawowy kształt przedmiotu, teksturę, która może teraz zawierać obszary w skali szarości, aby poinformować silnik gry, gdzie zastosować zmiany kolorów, oraz plik gradientu kolorów, wybrany z udostępnionej puli plików, który informuje grę, jaki kolor zastosować do obszaru wskazanego w teksturze. Twórcy mówią nam, że oprócz tego można ustawić kolory niektórych części tekstury, a inne dostosowywać. W powyższym przykładzie, czyli ten, który wam teraz widnieje na ekranie, Zielony pasek na spodniach dresu, czyli ten tu, to obszar, który można dostosowywać, a ciemno-niebieski odcień samych spodni jest utrwalony w pliku tekstury. Co więcej, właściwości pliku gradientu można wykorzystać do zdefiniowania różnych rodzajów materiałów, od gruboziarnistych tkanin po metaliki o wysokim kontraście i miękkie tekstury, takie jak włosy. Kontynuując, moderzy będą mogli korzystać z tych technik podczas tworzenia własnych treści. Będziesz mógł jako gracz tworzyć i stosować tekstury z obszarami mapowanymi gradientem w Hytale Model Maker. Będziesz także mógł wdrażać niestandardowe mapy gradientu, wprowadzać nowe schematy kolorów i materiały do palety Hytale oraz rozszerzać zakres dostępnych opcji dla istniejących przedmiotów. Twórcy mówią, że ich celem jest umożliwienie graczom wyrażania siebie za pomocą szerokiej gamy wyglądów i stylów, które zapewniają w ramach samej gry, a następnie umożliwienie moderom rozbudowy tego zestawu o własne dzieła. Mapowanie gradientowe idzie o krok dalej, umożliwiając moderom dostarczenie dostosowanych nowych zasobów dla graczy w celu dalszej personalizacji. Chociaż twórcy mają konkretną wizję sztuki i stylu Hytale, zachęcają moderów do korzystania z narzędzi, które udostępniają, aby poprowadzić grę w nowych kierunkach. Poniżej przykład niestandardowych kostiumów inspirowanych anime, które zostały stworzone jako osobisty projekt przez członka zespołu artystycznego Stein. What the fuck, co to jest za bullshit, widzicie to? <laughs> What the fuck w ogóle. To wygląda co najmniej przerażająco. Ja nie chcę widzieć tego w Hytale, naprawdę. Ale wracając, właśnie o to chodzi w Hytale, że ona nie będzie istnieć tylko dlatego, że my w nią gramy, tylko ona będzie istnieć i żyć w nieskończoność dlatego, że my będziemy w nieskończoność ją rozwijać naszymi pomysłami. I domyślam się, że jeżeli ktoś wpadnie na coś bardzo fajnego, pomysłowego, to Hypixel Studios zapewne zaimplementuje to do gry jako oficjalna rzecz, a osoba, która to wymyśliła, będzie w jakiś sposób wynagrodzona lub przyjęta w grono Hypixel Studios. Także jest to jakaś szansa dla wielu pomysłowych ludzi. Dobrze, a teraz przechodząc do rzucania rzeczami w Hytale. W ostatnim czasie właśnie twórcy pracowali bardzo nad tym systemem rzucania i sami powiedzieli, że wygląda na to, że rzucanie jest fajną zabawą. Tutaj mamy przykład dokładności, o którą musimy dbać i rozwijać, jeżeli chcemy zostać mistrzem rzucania włócznią na przykład. Czyli wymaga to już jakiegoś skilla. Ej, a co jeśli będzie jakiś esport w Hytale? Także jak widzieliście na tym filmiku, mamy dwie opcje atakowania tą włócznią. Możemy albo nią dźgnąć, albo nią po prostu rzucić. I przy okazji twórcy mówią, że przedstawili nam na tym filmiku, jak działa system audio w Hytale. I to jest super, bo okazało się tutaj, że im coś dalej się znajduje od nas, tym bardziej to jakby ciszej słychać.
Czyli wyobraźcie sobie, że będzie voice chat w Hytale i jak bardzo on będzie klimatyczny. Jeżeli ktoś będzie daleko od was i będzie krzyczał, to będziecie go słychać właśnie w taki dokładnie sposób, jakby on gdzieś tam w oddali był i was wołał. Ja bardzo osobiście na to liczyłem i się nie mogę doczekać, aż będę mógł to w jakiś cholernie zarąbisty sposób wykorzystywać w Hytale. Przynajmniej dla beki. Przechodząc do kolejnego filmiku, twórcy mówią, że przedmioty będą miały, jakby to powiedzieć, poziom ostrości. Tak, na przykład jak włócznia jest bardzo ostra, to przy rzuceniu nią w jakiś przedmiot powinna się wbić w niego. Ale natomiast na tym filmiku, gdzie bohater rzuca kamieniem, kamień nie jest ostry i po prostu odbija się od ściany. W zarąbiście wyglądający sposób. Efekt jest niesamowity, zobaczcie. Ej, powiem wam, że to jest niby nic to rzucanie kamieniem, ale to sprawia, że jestem nahypowany na Hytale jak cholera. Twórcy dodają, to bardzo prosty przykład tego, co mamy nadzieję osiągnąć dzięki tego rodzaju interakcjom. Systemy fizyki i wciągający dźwięk pomagają nam dodawać głębi i wrażeń dotykowych do twoich działań, a z czasem te drobne szczegóły składają się na znacznie bardziej wiarygodny świat gry. Jest jeden konkretny obiekt do rzucania w Hytale, na który otrzymywaliśmy wiele pytań, odkąd odsunęliśmy go w styczniu. Nie twierdzimy, że ta cała sekcja była tylko pretekstem do pokazania następnego klipu, ale... Wow. Czyli cały ten blogpost był tylko i wyłącznie przykrywką do tego, że można rzucać gównem w Hytale. Ciekawe, czy można w Hytale wziąć jakiegoś lekkiego moba, nie wiem, na przykład jakiegoś goblina i na przykład rzucić go z klifu. Albo nie wiem, powiesić go. Dobrze, ale przyjrzyjmy się temu filmikowi. Gdy nasz bohater rzucił swojego kolegę kupą, po prostu, to zauważcie, że było widać, jak HP mu lekko spadło. I poza tym jeszcze ta reakcja jego, jak zaczął ocierać się twarzą i machać przed twarzą rękoma. Bardzo fajne. Poza tym możecie zauważyć, że w prawym dolnym rogu wyświetlają nam się rzeczy, które podnieśliśmy. W tym przypadku po prostu wyświetliło się naszemu graczowi, że podniósł gówno. Dosłownie, nie że jakiś słaby itemek, tylko po prostu kupę podniósł. Hehe, Jezus, kupa, śmieszna rzecz, haha, uśmiałem się aż po same pachy. No dobrze, ale to było na tyle w tym blogpoście. Dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Pamiętajcie o ocenie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach o Hytale. Data wydania już coraz bliżej, więc do zobaczenia. Trzymajcie się, na razie ho!